Cześć, kontynuujemy temat Slacka. Dzisiaj opowiemy o prostych przykładach, jak korzystać z wątków. Cześć, Darek.
Cześć Krzysztof.
Widzę tutaj, że jakiś mam kanał, w którym coś się nowego pojawiło. Wchodzę na niego. I tutaj jest pytanie, czy możemy przenieść piątkę? No w sumie to ty pytasz.
Tak, zadałem pytanie dotyczące przeniesienia piątkowego retro i oczekuję odpowiedzi od wszystkich zaangażowanych osób w to retro, czy ta godzina im odpowiada.
I chodzi o to, żeby teraz odpowiadać to w wątkach, a nie walić tutaj na głównym kanale wszystko razem. I teraz na przykład Andrzej powiedział, że mu pasuje, Tomek też dał okejkę i ktoś inny, na przykład ja, no że jest coś koliduje, jakiś inny deploy i że przenieść na dziesiątą. No i później to się jakoś rozwinie, ale w międzyczasie chcieliśmy pokazać inne przykłady, jak fajnie korzystać z wątków. Taki przypadkowy, przykładowy deploy. Deployujemy kolejną wersję. W wątku wklejamy changelog i
Tak, i tutaj przechodzi deploy wraz ze wszystkimi informacjami. Ja na samym końcu odpisałem, że zostało to zdeployowane, odpisałem to wewnątrz tego wątku, żeby powiadomić osobę, która jest za to odpowiedzialna, czyli Krzysztofa.
gdyby to pisać wszystko razem, mogłoby to być pomieszane z innymi deployami innych mikroserwisów i na przykład byłoby trudno dojść, co jest co, trzeba by pisać po, po nazwach, znaczy po numerkach wersji, a to jest trochę no, niewygodne. Ale tu jest zaraz ciekawszy przykład, czyli analogicznie mm, deployujemy coś, jakiś przykładowy changelog, ale coś poszło nie tak, więc tutaj do tego wątku dopraszam explicite DevOpsa i piszę, że coś się wywaliło.
Tak, ja otrzymałem bezpośrednie powiadomienie, że jest error, więc od razu mogłem zadziałać z nim i odpisałem, że jestem już w trakcie pracy. Po rozwiązaniu problemu odpisałem też wewnątrz tego wątku, żeby powiadomić osoby, które bezpośrednio są zaangażowane w rozwiązanie tego problemu.
Na końcu dostałem informację, żeby sprawdzić. Po prostu sprawdziłem wszystko, odpisałem, że, że działa. Tu jest tylko takie proste przykłady, ale tak naprawdę wiele więcej osób można dopraszać w takich wątkach pisać. Ale w międzyczasie tutaj zauważyłem, że coś mi się w Threads pojawiło, czyli ktoś wspomniał mnie, znaczy pojawiło się coś w wątkach, w których jestem i które obserwuję. Zobaczmy, co to.
I co tam?
Odpisałem, że w poniedziałek, to jest przypomnienie, że w poniedziałek mamy spotkanie z klientem o dziesiątej. Poinformowałem te osoby, które bezpośrednio są zaangażowane w tym wątku i które będą uczestniczyć w retro.
Więc tutaj dojdziemy do jakiegoś konsensusu, a inne osoby, które są na tym kanale, no po prostu i nie muszą być o tym informowane, nie będą informowane.